Ja wam życzę wolności, bo Polska jest najpiękniejsza wtedy, kiedy jest wolna. Wam się wolność należy. Jesteście piękni, jak jesteście wolnymi ludźmi. Bądźcie wolni. Niech to będzie rok wolności. A dzisiaj, dzisiaj wolność znaczy Republika! Republika!
Republika!
Republika! Bądźcie wolni! Bądźcie z Republiką!
Kochani, kochani,
Szanowni Państwo, już tylko ile, Aniu?
już y, ile? pięćdziesiąt sześć sekund zostało do końca.
Pięćdziesiąt pięć sekund!
Drodzy Państwo, jesteśmy tutaj w towarzystwie artystów, którzy razem z Wami spędzili tę wyjątkową noc, pierwszą taką noc w Chełmie. Bardzo dziękujemy Wam wszystkim za Waszą wspaniałą obecność, energię, muzykę i taniec, który nam dawaliście. Dziękujemy Wam bardzo. A teraz y, czterdzieści sekund, nie, już trzydzieści siedem, kochani.
To jeszcze życzenia od dziennikarzy Republiki. Szanowni Państwo, przede wszystkim zdrowia, bo ono jest najważniejsze i oby ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok był jeszcze lepszy, bo taka będzie piękna Polska, jak będzie jeszcze lepszy.
No i o...
Dziękujemy wam za wspólną zabawę. Pięknie pokazaliście, że wszyscy Polacy to jedna wielka rodzina, ambitna rodzina.
Słuchajcie, zostało piętnaście sekund, pomachajmy, pomachajmy całej Polsce,
Odliczmy wszyscy razem!
Piętnaście, już prawie, prawie!
całemu światu.
dziesięć, dziewięć,
Liczymy!
Biało-czerwona też.
osiem,
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Osiem, siedem, sześć, pięć, trzy,
jeden!
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku! Wszystkiego dobrego.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Teraz wy! Słuchajcie, cały Chełm śpiewa i tu na scenie też, uwaga!
O, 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 o. O, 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 o.